Gdzie ten kotek? Mi na stole chodzi. Opakowanie od czekolady. Chciałaś się pobawić. Mm? Mój kochany kotek to towarzyski bardzo jest. Ale mi towarzyszysz. Ja cię kocham, kotek. Ty jesteś po prostu cudowna. Żebym ja ci puszczała po nocach, po nocach muzykę relaksacyjną. To już trzeba być naprawdę jakimś, nie wiem kim, żeby tak kochać kota, żeby muzykę dla kotów relaksacyjną puszczać w nocy. A ja ci specjalnie wyszukuję takie klasyczne muzyczki. To już jest naprawdę. Trzeba mieć fioła na punkcie swoich kotów, znaczy swojego kota. Nie, kotek? No udaję, że śpisz teraz ze mną tutaj na stole patrzeć. Nie śpisz. Ty jesteś zmęczona, kochanie. Czym? Chyba, chyba wypatrywaniem ptaków. Mój kiciuś kochany, malutki mój. O jak słucha, o jak słucha. Uszy tylko chodzą. A? Uszy tylko chodzą. Mój kotek. Mój kiciuś kochany. I zaglądasz do cukiereczków? Ty nie jesz cukiereczków. Mm. Dobra, starczy kotek. Starczy. Ale moja droga, zejdź mi ze stołu. Hej. Hej. Może tak ze stołu byś się zabrała, co? Może by się kotek tak zabrał ze stołu. Hej. No tak. No ze stołu może byś zeszła. Bez przesady. <clears throat> O, tak. Do cukiereczków zaglądasz, do kubeczka od herbaty, tak? I stołu, i ze stołu wek. I wek ze stołu. Sio. Nie kotek. Słodki kotek mój. Ojej. Wiecie, że ten kot to jest sama słodycz?
Nie wiem, czy wy jesteście też tacy wariaci na punkcie kota. Wszyscy. Ale ja z tego widać tak, żebym ja po nocach muzyczkę relaksacyjną dla kota szukała i puszczała w interne- na YouTubie, no to już trzeba mieć naprawdę coś, coś z głową. I tak mi się coś wydaje. <clears throat> Nie, kotek? Mm? Ale tak to jest, jak się kocha swojego kota. Jak się kocha swoją kocią perełkę. Nie? Kiciuś? Miku. Ale ja cię o coś prosiłam, kotek. Żebyś zeszła ze stołu. Ciebie można prosić, a ty dalej swoje. Bo ty koniecznie chcesz koło mnie być. Koniecznie chcesz być naprzeciw mnie. Tak? Chcesz koniecznie być tu. Nie, żeby na krześle sobie usiąść i też byś była koło mnie. Chociażbyś na krzesło weszła. Hmm? Usiadłabyś sobie na krześle i byś siedziała. Nie, ty musisz być na stole, bo ty musisz na mnie patrzeć. A ja na ciebie, bo ty lubisz, żeby na ciebie patrzeć. O, najlepiej. Doczekałam się. Mm. <clears throat> Dobra, starczy tego mojego gadania o kocie, o którym mogłabym gadać jeszcze dwie godziny i dalej, bo to jest miłość najwyższej klasy.